Dzień dobry, ja nazywam się Paweł Pukal i zajmuję się marketingiem w firmie PROSTER. Ze mną dzisiaj na rozmowie jest Piotr Soja. Cześć Piotrek, który jest, jak to się ładnie nazywa, inżynierem sprzedaży w firmie PROSTER.
Cześć, witam.
Dzisiaj porozmawiamy o automatyzacji produkcji i o tym, jak widzi to osoba, która jeździ na zakłady, no i widzi, jak funkcjonuje zakład przed automatyzacją właśnie. Powiedz Piotrek, czy jest jakiś utarty pogląd, jakiś stereotyp, który ciągle się powtarza na spotkaniach z firmami produkcyjnymi i, i ty musisz go obalać?
Dość częstą rzeczą, która się powtarza, jest to, że się nie da. Że nie da się tego zautomatyzować. Gdy razem z, gdy klient mnie oprowadza po swoim zakładzie, gdy razem przechodzimy ten zakład, wskazuje miejsca, czy na przykład tutaj czegoś by próbuję coś zaproponować. Dostaję odpowiedź od klienta, że tu się nie da, w tym miejscu akurat się nie da. I po chwili rozmowy okazuje się, że jednak się da, tylko trzeba troszkę ten mindset, mindset zmienić.
Mhm. A jakieś takie najbardziej typowe miejsce jest w produkcji, które, w których zakład może zaoszczędzić, w których klient mówi, że się nie da, a ty widzisz tam oszczędność jakąś?
W tym momencie na zakładach automatyzacja, ja głównie jeżdżę po zakładach związanych ze spożywką, automatyzacja w procesie produkcji jest bardzo zaawansowana. Ale wiele firm, wiele, wielu dyrektorów nie zapomina ciągle o pakowaniu i paletyzacji, tych końcówkach linii, bo to są działy, które w firmie nie produkują, nie podnoszą wartości firmy. Jakby nie w tabelkach w Excelu to się nie pojawia jako wzrost, tylko pojawia się jako koszt, bo pakowanie produktu no jest po prostu kosztem. Ktoś musi zapakować coś, co już jest wyprodukowane w dużych ilościach.
Mhm.
Dlatego to pakowanie, paletyzacja często jest traktowane po macoszemu. W tych miejscach pracuje bardzo dużo pracowników, e, którzy w wielu przypadkach mogliby zostać zastąpieni przez automaty, które w szerokiej skali są po prostu bardziej opłacalne i bardziej powtarzalne w tym, co robią.
Mhm. I mówisz o właśnie pakowaniu, paletyzacji, więc tam też pewnie jest y, część taka, że ta duża ilość pracowników też musi y, z monotonnymi czynnościami się zmierzyć, tak?
Tak, tak, są to powtarzalne, monotonne czynności, no, które też powodują to, że człowiek się tam nudzi. Łatwiej jest wielka rotacja pracowników, bo sama na przykład paletyzacja, gdy mówimy o przerzucaniu kartonu dziesięciokilogramowego, co jest raczej lżejszą wersją kartonu, który gdzieś można spotkać, przez osiem godzin dziennie, to nie jest wymarzona praca, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Często właśnie te aspekty, aspekty związane z B H P, z udźwigami są motorem do tego, żeby próbować tam wdrożyć automatyzację.
Mhm. A po, po czym widzisz przede wszystkim, jak wchodzisz na zakład, po czym przede wszystkim widzisz, że tu są jakieś straty i, i można poszukać czegoś do polepszenia?
Pierwszą rzeczą to oczywiście, tak jak wspomniałem, jest duża ilość pracowników, bo gdy pracuje dużo osób, to jest jakby Jest prawdopodobieństwo tego, że tamte procesy da się zautomatyzować.
Mhm.
A drugą rzeczą, którą czasem zdarza mi się widzieć u klientów, to jest powtarzalny produkt. Bo w miejscu, gdzie pracuje dużo pracowników, hamulcowym automatyzacji jest zmienność produkcji, bardzo duża czasem, nawet kilka przezbrojeń na, na zmianę. I wtedy ta automatyzacja jest utrudniona, ona wymaga wtedy dużego uporządkowania procesów przede wszystkim, a w miejscach, gdzie produkt jest praktycznie taki sam, albo produkt produkowany jest bardzo różny, ale zawsze pakowany jest w ten sam karton, jest to idealne miejsce na automatyzację, bo czasem osoba, która tam pracuje, nie widzi tego, widzi, że mam pełną gamę produktów, mnóstwo S H U w systemie, ale on jest pakowany w takie same kartony.
Mhm.
I to jest idealny przykład na to, że tam można wdrażać tą automatyzację.
Okej. A, a, a jak myślisz, czy, czy twoim zdaniem firmy nie dostrzegają tego, że w tamtych miejscach można zautomatyzować te procesy, czy, czy, czy to wynika, nie wiem, czy, czy, czy w pewnym momencie po prostu dostrzegają to i dlatego się zgłaszają do ciebie?
Yy, tak jak mówisz, no dwa, dwa przypadki. Albo w ogóle jakby zapominają o tym aspekcie, o tym, tym obszarze yy, i widząc tą swoją różnorodność w niektórych obszarach yy, nie chcą tego automatyzować, bo boją się straty tej swojej niezależności, tej prędkości przezbrojeń, tej przede wszystkim możliwości szybkiej zmiany produkcji. No ale z drugiej strony coraz więcej osób, które odpowiadają za te obszary, jest świadoma tego, co da się zrobić w aktualnym stanie techniki. I są coraz lepiej te osoby wyedukowane, mają coraz większą wiedzę, jeżdżą na targi i przeglądają internet i widzą to, że w tych obszarach, mimo nawet dużej zmienności produkcji, da się wdrożyć automatyzację, da się ją wdrożyć przede wszystkim z sukcesem i przede wszystkim z oszczędnością, z bonusem dla firmy. No bo to jest w tym wszystkim najważniejsze.
Mhm. Mówisz o tym, że coraz większa jest wiedza zakładów o, o tej automatyzacji, o technologiach, a jest coś, co może zrobić szef produkcji, jakieś pytania, które sobie może zadać, żeby samemu poszukać takich miejsc, które może zautomatyzować?
Jasne. Przede wszystkim, no tutaj tak jak wspomniałem, automatyzacja uwielbia powtarzalny proces, dlatego automatyzacja w automotive jest tak daleko rozwinięta, no bo tam, kolokwialnie mówiąc, klepie się te same części. W branży spożywczej jest to wiele trudniejsze. W tym momencie dywersyfikacja marek, różne sposoby pakowania, różne produkty, to jest klucz do utrzymania się w biznesie. Dlatego też znalezienie sposobów optymalizacji tego, powtarzalności, nawet nie ze względu na dany produkt, tylko na produkty tej gamy pakowane w podobny sposób. I próba nawet przed, dużo przed automatyzacją e, znalezienia, czy uda się jakieś duże batche produkcyjne, które są pakowane w podobny sposób na przykład, które są paletyzowane w ten sam sposób, które mają podobne gabaryty, e, czy da się takie batche e, u siebie w firmie zaplanować. I to jest już dobry przyczynek do tego, żeby zacząć rozmowę o automatyzacji, e, bo taki duży batch produkcyjny jest o wiele łatwiejszy do za- zautomatyzowania niż częstotliwość przezbrojeń kilka razy na zmianę.
Mhm. A jest jakaś różnica w wiedzy, jeżeli chodzi o branżę? E, czy na przykład w branży spożywczej jest większa wiedza niż w innych branżach, do których jeździsz? Możesz jakieś przykłady podać?
E, tak, no tutaj branża spożywcza, tak jak powiedziałem, mocno się wyedukowała. Pięć lat temu no to faktycznie ta automatyzacja na pakowaniu to no, mało gdzie się zdarzała. E, oczywiście były takie pomysły, e, ale w przeciwieństwie do, do na przykład automotive, branża spożywcza, szeroko mówiąc, jest mocno zdywersyfikowana, to chyba złe słowo, rozsiana, rozrzucona na tej skali. Bo są zakłady, które są zautomatyzowane od początku do końca. Człowiek tam jest tylko jako osoba doglądająca procesu i w takich najbardziej kluczowych, newralgicznych momentach e, musi gdzieś tam ingerować. A są też zakłady, które są, można wręcz powiedzieć, manufakturą i rękodziełem.
Mhm.
E, I to wynika z wielu aspektów. E, nie jest to bynajmniej wiedza, bo tak jak mówiłem, ta wiedza w zakładach jest, e, ale z właśnie tych luk produkcyjnych, bo są zakłady, które produkują spożywcze, które produkują masowo i produkują duże ilości i są z tego znani, a są zakłady, których właśnie ich głównym plusem, to, że istnieją na rynku, jest to, że produkują małe ilości specjalistycznych produktów wyjątkowych, które są z pieczołowitością produkowane i dbane.
Mhm.
I to jest ta ich luka w, w przemyśle i oni mają większą trudność w znalezieniu tej automatyzacji ze względu na tą zmienność produkcji. Więc tutaj ta skala jest bardzo szeroka. Są zakłady, tak jak mówiłem, mocno zautomatyzowane. Byłem w kilku takich zakładach i naprawdę no, człowiek czuje się jak w fabryce Volkswagena, gdzie linia produkcyjna idzie cały czas, wszystko jest tak dopracowane, że tam widać, że każdy, na każdym etapie każdy grosz jest przeliczony.
Mhm. Mhm.
No i też byłem na zakładach, jak mówię, o wiele bardziej skupionych na ręcznej produkcji. Zakładach, które nawet się tym chwalą, że to jest ręczna produkcja. Te procesy są też pieczołowicie do, dopasowane, ale dałoby się tam wdrożyć automatyzację, gdyby to tylko poukładać troszkę inaczej.
Mhm. A, a właśnie w, w takich pierwszych spotkaniach twoich z, z klientami jest coś, co jest takim dla ciebie wyzwaniem w ich podejściu do automatyzacji?
No tutaj najczęściej największym wyzwaniem dla mnie jest to, że gdy ktoś ma jakiś pomysł, e, i obstaje przy nim i nie jest otwarty na, na moje też pomysły. No bo ja przychodząc z zewnątrz mogę widzieć rzeczy zupełnie inaczej, e, miejsca do automatyzacji, które on nie dostrzega albo które gdzieś mu umknęły, albo na przykład ja nie znam tak dokładnie procesu i nie wiem, że tam coś się dzieje, ale tutaj też e, duży nacisk kładę i bardzo mi zależy na tym, żeby w tych pierwszych spotkaniach z klientem e, na takiej otwartej rozmowie, na burzy mózgów, bo, bo ja nie znam, mam świeże podejście, nie znam zakładu, nie znam procesu, znam bardzo dobrze automatyzację, e, klient zna bardzo dobrze swój proces.
Mhm.
Jeżeli on się zafiksuje na jakieś rozwiązania automatyzacji, no to ta rozmowa nie będzie tak efektywna, jakby mogła być.
Mhm. Okej.
Więc to jest rzecz taka, która gdzieś no jest wyzwaniem w tych pierwszych spotkaniach.
Mhm. A, a miałeś takie sytuacje, w których, w których firma produkcyjna była za, za, zafiksowana, jak powiedziałeś, na, na tym, że chce automatyzacji tego pakowania czy paletyzacji, powiedzmy, bo, bo tym się też zajmujemy, więc takie pewnie spotkanie masz głównie, ale z jakiegoś powodu e, doradziłeś, żeby zaczekał z tą automatyzacją klient.
Tak, no był taki okres, był, był taki czas, e, kiedy modnie było mieć robota. E, I zgłaszały się firmy, które mówiły otwarcie, chcemy mieć robota po prostu. Pan przyjedzie do nas, popatrzy, gdzie możemy wstawić robota.
Mhm.
E, I to nie były dobre pomysły na automatyzację. No po prostu to była chęć posiadania automatu bez faktycznej potrzeby. E, miejsca, gdzie pracował jeden pracownik, duża stacja, e, jedna zmiana produkcyjna, duża zmienność, częste przezbrojenia, ale oni tam bardzo chcieli mieć robota i to nawet w Excelu się nie broniło w żaden sposób, bo czas zwrotu był zbyt długi i ta zmienność też produkcji była zbyt częsta, więc to nie był czas i to nie było miejsce.
Mhm.
Po zwiększeniu produkcji, później na przykład wprowadzeniu dwóch zmian na takim stanowisku już to lepiej o wiele wygląda.
Mhm. Pamiętasz, z jakiego powodu w ogóle przychodzili z tym, że chcą za- zainwestować w robota?
Najbardziej kuriozalny powód to było, bo sąsiad za płotem w fabryce już ma.
Aha. <laughs> Czyli taka konkurencyjność chcieli.
Tak, tak. No to jest, był, był moment, kiedy posiadanie robota w fabryce był elementem prestiżu.
Okej.
Pochwalenie się tym na stronie, że jest automatyzacja, że, że jest taki prestiż. E, jakby, tak jak mówię, teraz wiedza, poziom wiedzy się podniósł, e, ludzie już bardziej te roboty używają faktycznie do tego, do czego służą, e, a nie do tego, żeby się tym chwalić. Był też taki moment boomu na koboty, gdzie każdy chciał mieć kobota, a w efekcie stacja z kobotem była jak stacja z zwykłym robotem przemysłowym, e, zabudowana w cele, e, bo żeby kobot mógł tam pracować, wypełniać swoje zadanie, nie mógł pracować w formie kobotycznej, bo na przykład podnosił za wysoko produkty.
Mhm.
Okej, ja rozmawiałem też z Jarkiem Tynką od nas w jednej z rozmów i tam przytaczałem, y, przytaczałem badania Polskiego Instytutu Ekonomicznego na temat właśnie y, konkurencyjności, podejścia firm do konkurencyjności, y, jeżeli chodzi o robotyzację, zwiększenie robotyzacji. I tam siedemdziesiąt sześć procent firm, tam było przebadanych tysiąc firm produkcyjnych w Polsce, siedemdziesiąt sześć procent jakby zgodziło się ze stwierdzeniem, że konkurencyjność wzrasta wraz z, z robotyzacją, nie? Tak sobie wyobrażają albo mają takie doświadczenie.
Mhm.
I w sumie też patrząc na to badanie, no to, to wydaje się, że, że to też jest jakiś powód, nie? To też jest jakiś, może nie główny, nie? Tak jak mówisz, że to nie powinno być przyczyną do tego, że, że, że chcą robota na zakładzie, ale, ale jest to też jakiś, yy, jakaś wartość dodana dla firmy, nie?
Jasne, no tutaj bezsprzecznie wprowadzenie automatyzacji, robotyzacji w zakładzie jest powodem, jest zwiększeniem konkurencyjności, bo pomijając duży koszt inwestycyjny w eksploatacji, robot jest o wiele tańszy niż pracownik, kilku pracowników w tym obszarze.
Mhm.
Więc tutaj czas zwrotu z tej inwestycji liczony w roku, w dwóch latach czy w trzech, po tych trzech latach to już tylko zarabia na siebie. Więc konkurencyjność jest duża, pozwala też pracować na więcej zmian, pozwala obniżać inne koszta, które też nie są tak od razu widziane jak pracownik versus robot, pensja versus brak pensji, czy tam koszt prądu.
Mhm.
No ale są też rzeczy takie drobne grosiki, które zebrane dają faktycznie tą przysłowiową kokoszę.
Jakieś mniej odpadów pewnie, tak?
Mniej odpadów, koszty B H P, jeżeli to jest praca w chłodni, jakieś posiłki regeneracyjne. To wszystko jest koszt też pracownika, który jest tam doliczany do niego, który no, trzeba brać pod uwagę. Czy to też parametry środowiskowe, robot może pracować w trudniejszych warunkach, jemu nie przeszkadza, że tam jest czterdzieści pięć stopni cały czas na hali, jemu nie przeszkadza, że jest chłodnia, nie potrzeba tutaj dodatkowych rzeczy robić, pod kątem tego, że tam jest pracownik, prawidłowego oświetlenia, instalować czy, czy utrzymywać oświetlenia, które jest w odpowiednim natężeniu.
Mhm.
Są drobne rzeczy, które pozwalają też te mm, koszta i tą opłacalność inwestycji bilansować.
A jakie drobne rzeczy możemy wykonać, zanim zainwestujemy w roboty? Zanim właśnie przed takimi większymi inwestycjami?
Mhm. To jest to, co gdzieś wcześniej wspominałem. Ważne jest ustrukturyzowanie procesów, zrozumienie ich bardzo dogłębne i rozumienie ich pod kątem tego, jak ta automatyzacja ma wyglądać. E, czyli na przykład e, zebranie, jak wyglądają batche produkcyjne, z czego wynika na przykład wydajność, bo to, że wychodzi pięć paczek na minutę, nie wynika czasem z tego, że maszyna, która ma robić paczki, tak pracuje, tylko wynika z tego, że ileś tam etapów wcześniej e, na przykład maszyna nalewająca ma taką, a nie inną wydajność.
Mhm.
I w przypadku większych butelek ta wydajność będzie inna, w przypadku mniejszych butelek ta wydajność będzie e, inna.
Mhm.
Co ma odzwierciedlenie na pakowaniu, bo tutaj mamy cięższą paczkę, lżejszą paczkę i to może mieć wszystko wpływ na, e, na dobór tego rozwiązania. Więc zebranie tych informacji, przeanalizowanie ich, najlepiej zebranie bardzo zbiorczy Excel duży, który pokazuje każdy produkt, każdą wydajność, sposób pakowania, sposób paletyzacji, e, pozwala firmie takiej jak naszej, inżynierom takim jak ja, e, w zrozumieniu tego procesu i dobraniu rozwiązania, które nie będzie takim overkillem, bo biorąc najbardziej skrajne przypadki i dopasowując te, jakby łącząc tego taką hybrydę najgorszej produkcji na świecie, znaczy najgorszej produkcji w tym zakładzie, która może się wydarzyć, czyli najcięższy produkt, y, największa wydajność, y, najwięcej ułożeń na palecie, czyli coś, co się nigdy nie zdarzy, y, przyjdziemy z rozwiązaniem, które jest mocno, mocno przewymiarowane, a przez to też droższe.
Mhm. Mhm.
Dlatego zebranie takiej bazy danych, e, przez przekazanie jej do analizy do zespołów technicznych e, w firmie takiej jak nasza, e, pozwoli dobrać to rozwiązanie pod to, co faktycznie tam się dzieje, a nie pod to, co by było gdyby.
Mhm.
Czyli po prostu nie przepłaci za to rozwiązanie.
Okej, a, a możesz podać jakiś przykład projektu, w którym właśnie wspomogliśmy na przykład w, w jakimś, yy, w jakimś procesie, nie wiem, w audycie produkcji, czy w... Czy w...
Tak, no to jest rzecz, która też u nas e, staramy się robić. E, Jeżeli klient ma taką potrzebę, chce e, pozna, poznać swój zakład od tej strony automatyki, tak jak mówiłem, on ma wiedzę o swoim procesie, mamy wiedzę na temat stanu technicznego automatyki. E, Możemy wykonać taki audyt, przyjeżdżamy do klienta, e, spędzamy tam dzień, czasem dwa, w zależności od tego, jak duży obszar klient chciałby przeaudytować. E, Szukamy tych miejsc, poznajemy, sami my wtedy zbieramy tą tabelę z produktami, z procesami, z ułożeniami. No i przy, efektem tego jest przygotowanie takiego um, raportu, w którym wskazujemy miejsca i proponowane budżety, jakby automatyzacja mogła tam wyglądać.
Mhm.
I już decyzją klienta jest, czy woli automatyzować rzeczy, które się na przykład zwrócą najszybciej, czy te, w których ma jakiś tam największy ból, bo na przykład proces może nie jest jakiś trudny, ale ciężko znaleźć pracowników, że pracowali w tych warunkach albo z, na przykład z tym obciążeniem, o którym wspomniałem, paletyzacją, bo często bo tam pracownicy się zmieniają, bo praca jest ciężka, bo praca jest niewygodna, bo im się tam nie chce pracować, więc może chce automatyzować ten, mimo tego, że inny proces jest bardziej opłacalny.
Mhm.
Więc tutaj takie podejście audytowe zawsze ma jakieś plusy. Fakt jest to dużo czasu, bo my też musimy niestety ludzi od produkcji odciągnąć, technologów, kierowników, liderów, bo my musimy poznać, co tam się dzieje. Więc ten dzień, dwa, kiedy my spędzamy na zakładzie, faktycznie jesteśmy tam troszkę kością, ością wokół, Ale to przynosi później realny efekt.
Mhm. A przypominasz sobie jakiś taki projekt właśnie, który, który realizowaliśmy później, a wcześniej coś, coś poprawialiśmy na produkcji? Może nie podawajmy nazw firmy, ale jakieś branże ewentualnie.
Mhm. E, tak, no w branży spożywczej e, przeaudytowaliśmy całą linię produkcyjną, widząc właśnie, on się od razu rzucało się w oczy ludzie, pak-, e, z-, którzy są na pakowaniu e, tych produktów.
Mhm.
E, na linia produkcyjna była dość dobrze zautomatyzowana, tam, e, dużej ingerencji operatorów też nie było. Znaleźliśmy kilka miejsc, które dałoby się podciągnąć, jeżeli chodzi o, o ich zastosowanie, o zmniejszenie odpadu, o ułatwienie jakby odbierania tego odpadu, e, bo w tym procesie akurat, e, powstawał odpad. E, I koniec tego, gdzie po zapakowaniu w sposób szczelny produktów, e, później już praktycznie było wszystko, e, manualnie przez operatorów wykonywane.
Mhm.
E, tam znaleźliśmy miejsce na, auto-, na optymalizację, na zastosowanie automatyzacji, e, no, co też wiąże się z tym, że teraz, e, dokonujemy wdrożenia tego projektu.
Okej. Dobra, dzięki Piotrek za tę rozmowę.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy też za, za obejrzenie do samego końca. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTubie i obserwowania naszego profilu naszej firmy na LinkedInie, gdzie będą się pojawiać skróty materiałów, więc nie przegapicie też całych materiałów później na YouTubie. Także bardzo dziękujemy i do usłyszenia w następnym materiale.
Dzięki, cześć.